Błaszczykowski ładnie włączył do tej akcji. Błaszczykowski, szansa i gol! Gol! Arkadiusz Milik! Milik!
Milik bardzo ładnie znalazł Błaszczykowskiego.
Błaszczykowskiego, Kuba szuka lewej nogi, Kuba! A, a, a! Jest, jest, jest! Ależ bramka!
Grosicki.
Karny Grosicki, ładnie, Łukasz i tam Kuba, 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 Błaszczykowski, brawo! Kubuś, kochany jesteś!
Ruszył. Krychowiak! Mamy to! Mamy to! Mamy to! Jesteśmy w ćwierćfinale Euro dwa tysiące szesnaście! Wraca do lewej strony, przeszła nad Cedrykiem, Grosicki.
Grosicki w pole karne, włożył Robert Lewandowski! Jest, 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 jest!
Robert Lewandowski! Błaszczykowski! Odbił to Patricio. Niestety odbił to Patricio.
Poland.
Z Hiszpanią.
Poland.
Trafiamy
Poland can, uh, join Group E together with Spain in Bilbao.
do grupy E. Sweden. Szwecja.
The next team is Sweden.
No i wiadomo już, że zwycięzca ścieżki B trafia do grupy E, czyli do grupy polskiej.
The playoff winner B uh, to Group E. There is one uh, position left. Marcel, please uh, show us this position. This group.
Dobry wieczór Państwu. czternasty dzień marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Mamy nadzieję, że ten dzień, ten wieczór przejdzie do historii polskiego futbolu. Czujemy już oddechy Polaków, czujemy już bicie tych biało-czerwonych serc. Dobre zagranie do Zielińskiego, przyspieszenie Zielińskiego, jeszcze przekazanie przez Klicha. Jóźwiak na pole karne, sytuacja! Wybijają Słowacy. Także Jóźwiak chyba zrezygnuje z tego dryblingu. Mak jednak nie, kapitalnie zrobił to Mak! Mak! I niestety tracimy bramkę. Fenomenalna akcja Maka. Jeszcze później trochę pecha Wojtka Szczęsnego przy tej... Przegrał ten pojedynek Krychowiak, faulowany, będzie kartka dla naszego pomocnika. Kilka już dzisiaj błędów prostych Grzegorza Krychowiaka, żeby zagrać prostopadle do Lewandowskiego. Krychowiak! Zieliński. Zieliński zrobił sobie miejsce do oddania strzału. Niego Haraslin, Rybus, Lewandowski obok. Dobrze. Polska-Słowacja zero jeden do przerwy w pierwszym meczu na Mistrzostwach Europy, piłkarskich Mistrzostw Europy. Polacy startują szybko za Nimuszem.
Brawo!
Rybus, teraz szansa!
Brawo!
Gol!
Jest!
Jest! Jest!
Jest!
Jest!
Mamy gola! Jak szybko Karol Linetty! jeden do jednego w trzydziestej trzeciej sekundzie drugiej odsłony.
Nadawaliśmy na Linetę.
Liczbę kontaktów do jednego. Klich na pozycji prawoskrzydłowego. Będzie okazja! A szkoda, tutaj był czas, żeby sobie przyjąć. Który stała, był to Duda, teraz lewą nogą. Zieliński do Glika. Ten
Wiedział, że tą piłkę będzie odgrywał.
Grzegorz Krychowiak opuści boisko. Dwie żółte kartki dla piłkarza Lokomotivu Moskwa przez dwadzieścia osiem minut co najmniej grać będziemy w dziesiątkę. Krychowiaka. Słowacy, szansa, gol niestety. Jest ten, który szaleje przy stałych fragmentach. Milan Skriniar. Frankowski. Jeszcze Bednarek, nie trafił w piłkę, Bednarek obok, ojejku, co tutaj się wydarzyło?
Ale szansa, ale szansa, źle trafił Bednarek, no.
Słowaków, Bereszyński dośrodkował, Glik, Lewandowski, jeszcze odegranie, strzał Dubravka! Jeszcze jedna sytuacja biało-czerwonych.
Ależ dobrze to rozegraliśmy, dobrze Lewandowski tutaj zasłonił.
Od porażek. I to jest ostatni gwizdek. I niestety na inaugurację Euro przegrywamy ze Słowacją jeden dwa.
Ostatnie pytanie już. Zapytam pana jako obrońcę. Czy wy jesteście gotowi na to, że ta wielka armada hiszpańska szturmem ruszy na naszą bramkę od pierwszej minuty? Oni też są rozwścieczeni po tym pierwszym meczu ze Szwecją.
To zobaczę, jak polska husaria broni i, i myślę, że my tak do tego podchodzimy. Nie, nie skupiamy się na silnych stronach y, przeciwnika, oczywiście ich analizujemy, my skupiamy się na tym, jak my dobrze musimy zagrać, żeby osiągnąć sukces i to jest najważniejsze.
Patelnia Europy, jak mówi się o Andaluzji, dziś na wygaszonej kuchence.